Polacy, do broni! I ruszyli, runęli, przełamali. Do lawy dział się zaprzęgali. Ulice, dworce, drogi i mosty. Jarocin, Ostrów, Wolsztyn. Polami, bezdrożami ziemi, która krwawi. Na Krotoszyn, na Ślesin, na Rawicz. Wielkopolsko, plastrze miodowy w złotym ulu świata, wieńcu z bławatków i zielonej ruty. Ziemio nasza głogowa i malinowa, zbożami malowana, powszednia i niedzielna, jedna i niepodzielna. Jesteś wolna!